Siemaneczko, ze strony TreukAd i witam was w kolejnym odcinku otwierania paczek. Jest to trzeci odcinek, czyli drugi pod rząd. Tak, dobra. Będziemy sobie otwierali paczki oczywiście. To jest Chanezes, jest nasz kolega z Tunezji, który ma 5 gwiazdek słabsze nogi, 5 gwiazdek sztuczek, ale jego nie chcemy. Chcemy jakiegoś Ronalda albo kogoś, bo na to 2 miliony, żeby mi dropnął. Już wydałem El Shaarawy i co nam daje El Shaarawy? Dietę. I co to jest? Chelsea. W sumie do mojej BBL. W ogóle BBL dobrze, fajnie, fajnie mi się gra. Ale myślę, że jak wrócę, to sobie kupię coinsy. Tak, kupię sobie coinsy, jak wrócę. Parę milionów z wycieczek i będzie nowa seria. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Ramos. Nie takiego Ramosa bym chciał. W sumie już nie chciałbym Ramosa, bo mam go jeszcze na liście transferowej, ale już go nie chcę. Arturo Vidal. Ciekawe, co nam da. Pewnie jakiś Messi, Ribery, Suareza już mam, Rooneya już mam, Alexisa już mam, ale w World Cupie. Gomis! Transferowany Gomis! Spoko. I Jordi Alba. Ciekawe, co nam da ten austriacki? Austriacki piłkarz, tak, bo Australia to jest na własnym kontynencie, na wyspie. Julio Cesar i Paletta, Azpilicueta, spoko. Wierzymy cię. Przydasz się nam. Nie pogardziłbym tu jakimś informem ani kimś, bo no fajnie by w sumie było. No. Żul nam dropnął, mamy Żula. Daniel De Rossi! On to ma strzały z dystansu, proszę państwa. Ja już się przekonałem jego strzałami z dystansu w jednym meczu. No, niby wygrałem 4-2, ale dwie bramki z dystansu piękne strzelił, że Lindegaard nie miał co zbierać. Tak, mam dużo zawodników, mam dużo bramkarzy, ale i tak bardziej ufam Lindegaardowi, ponieważ strzelił mi jedną bramkę. Tak, przegrywałem dużo i Lindegaard uznałem, że on będzie najlepszy. I nic. Super. Sandro. Nic mi nie dropło. Jordi Alba, znowu Jordi Alba. Daj nam coś, proszę cię, daj nam coś. Nie bądź taki, daj nam coś. Proszę, proszę. Ładnie proszę przecież. Jezu Chryste. Jezu Chryste. Jezu Chryste. Proszę cię. Daj mi. I co się mogę powiedzieć? No, że wyjeżdżam do tej Gdyni, jak to jeszcze mogę tam mnie spotkać, możecie tam mnie zabić. W Gdyni możecie mnie zabić. Wellington. Czyli nikt.
Fajne stroje mam lepsze. Może dla was jakiś w końcu meczek nagram z Fify. Czemu by niby nie, ale... Leo Messi, proszę państwa, w końcu Leo Messi! Tak. Fajnie, daj nam siebie, Leo, albo daj nam swojego takiego rywala Ronalda. Rami, no. Do Ronalda to tak troszkę mu brakuje. Odbierz paczkę bezpłatną. Tak, paczki też to otwieramy, żeby nie było, że gardzimy paczkami. Zaraz już jesteśmy już daleko ponad połowę od odcinka, bo 100 na odcinek dajemy. I Radamel Falcao, co nam da nasz kolumbijski kolega? Arango! Stransferowany Arango. Jaka to jest teraz liga, powiedzcie mi. Liga. Uuu, Arango. Szkoda. Zawsze z tobą grałem, pamiętam. Zawsze grałem tym zawodnikiem w BBV. No ale teraz w sumie, gdy mam Royce'a, który no nie jest z BBV, ale no się, Royce mi się wiele fajniej gra, że tak powiem. Strzały z dystansu ma znakomite. Robert Lewandowski też zresztą. Kurde, coś przyjechało. Mam nadzieję, że tego nie słyszeliście. I Kabul. Ciekawe, ile jest tych Francuzów w lidze tego BBL. O, dużo. O, jakieś jeszcze różowe koszulki, to stare to. Powodzenia. Ronaldo, Boże, Messi. Kolejny raz. Daj nam kogoś dobrego, no ty zawsze dajesz te lepsze karty, słyszałem. O! Kolejny stransferowany zawodnik. On grał. Chyba squickselowałem go, ale prawidłowo. Po co mi tacy zawodnicy? Gdzie w lidze tureckiej jest tylko jedna liga, jest tylko jeden klub chyba, jeśli się nie mylę. Dobra. O Boże. Dobra, tworzymy sobie tę ostatnią paczuszkę. I myślę, że ostatnie odcinki sobie z tego, jednak tego World Cupa ponagrywamy. Dobra. I Jordi Alba kogo nam daje? Pepe! Nie, o, i Sau! Pepe i Sau, proszę państwa, to jest paczka bezprecedensowo chyba dzisiaj najlepsza. Ale dobra. Nie pozostało mi nic innego. O, 666 na koniec, liczba szatana. Dobra. Się z wami w tym drugim odcinku muszę pożegnać. Ja się z wami żegnam. No, jak mówię, to się z wami żegnam. Na razie, cześć. Do jutra.